Zimowy poranek, Mądrzechowo, ulica Zbożowa, piękna nazwa, ale sąsiedzi tej bazy niedalekiej mówią co innego, że ta nazwa piękna, natomiast co się dzieje z tą ulicą, pani Ingo?
Po prostu jest rozjeżdżana przez ciężki sprzęt i bardzo często no, nieprzejezdna. No, trzeba po prostu mieć talent, żeby przejechać tą kawałek tej drogi.
Ale to znaczy jaki to ciężki sprzęt?
Ciężki sprzęt, który to baza jest tu nielegalnie sprowadzona i bezprawnie po prostu umiejscowiła się w tym miejscu i po prostu łamie wszelkie prawa i wszelkie no, stosunki nawet sąsiedzkie, które
Pani Ingo, w którym roku zaczęła pani budować swój dom tu w tym pięknym miejscu?
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć i siedem.
W dziewięćdziesiątym siódmym, tak? I wtedy architekt miasta mówił, że będą jakieś inne zakłady?
Tak, tak. Absolutnie nie widział tu żadnego zakładu, żadnej, e, nawet usługowego. No w ten sposób ja się, że i bałam się przyznać, że mam maszynę do szycia.
A teraz mówi pani, że ciężki sprzęt powyżej czterdziestu ton przejeżdża tą drogą.
Tak, tak. czterdzieści ton, gdyby on nie był przeładowany, a jeżeli on jest przeładowany, no to on jest cięższy.
Mhm. Jakie zagrożenie, przepraszam bardzo, jakie zagrożenie, czy może się pani nam przedstawić?
Giweła Renata jestem, mieszkam tu w tym domu.
Zaraz obok, tak?
Tak.
Jakie zagrożenie według pani jest, jak przyjeżdżają te, jak przejeżdża ten ciężki tabor?
To znaczy kilkakrotnie razy widziałam przez okno tu w kuchni, jak dzieci idą ze szkoły lub do szkoły tutaj na przystanek, bo jest zaraz z drugiej strony domu przy drodze. Widziałam, jak te pędzące samochody ciężarowe wjeżdżają tutaj, te dzieci po prostu tak przebiegają ze strony na stronę. No jest to bardzo niebezpieczne, ale jak popada trochę śniegu, to dzieci potrafią zjeżdżać sankami. Niech pan sobie wyobrazi, jak wyjedzie dziecko tutaj z tej górki, a będzie jechał taki pędzący samochód, jaki może być skutek. Zresztą niedawno sąsiad też, nie wiem, co się stało, ale też miał zderzenie z samochodem od pana Jereczka ciężarowym, wyjeżdżając z własnej posesji, nie? Nie wiem, jaka był... Ja widziałam już to po, po fakcie, nie wiem, czyja była wina, nieważne, ale no, realnych zagrożeń jest bardzo dużo ze względu na dzieci i ze względu na samochody te pędzące pana Jereczka.
No dzisiaj akurat mamy zimowy poranek, jest minus pięć tak. I te wszystkie dziury nie są aż tak tragiczne. Ale co się dzieje, kiedy jest słota, kiedy deszcz pada?
No nie, one są prawie... Wtedy, kiedy pada deszcz, tych dziur tutaj to Dosłownie jakby po tej drodze jakby dżuma przeszła albo wieczna ospa. Bardzo głębokie dziury, jak samochód jedzie pędzący, to pan sobie wyobraża, jakby wierzchem jechał, a te wszystkie klapy, burty, wszystko dzwoni, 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 jest hałas wielki. Tu w tym miejscu jest albo rozpędzanie, albo hamowanie, więc sąsiedzi tu z tej strony, a my z tej strony dosłownie nie wytrzymujemy na hałas, bo ten hałas już jest rano o piątej, a wieczorem o dwudziestej trzeciej dwadzieścia ostatnio widziałam, jak jechała grucha z betonem yy, kręcąca się i też właśnie szybko, że no, podniosło mnie z łóżka dosłownie.
To jest okres zimowy.
To jest okres zimowy, a lecie jest znacznie gorszy.
I teraz jeszcze raz pani się może przedstawi, tak?
Katarzyna Mikołajewska, mieszkam kawałeczek dalej, w sumie na rondzie, według chyba naszych sąsiadów, ponieważ wakacje, powiem szczerze, nie dało się wytrzymać. Chodziła kruszarka, która przywoziła materiał z ulicy Gdańskiej i pracowali pracownicy przez całe wakacje, to były cztery tygodnie notorycznego tłuczenia betonu, ciężkich po prostu płyt jumbo, gdzie się od godziny powiedzmy siódmej zaczynało, kończyło godzinę dziewiętnasta. Pracownicy nawet sami, którzy mieszkają poniekąd w tej części Bytowa, tu już graniczącej z Bytowem, sami twierdzili, że nie wytrzymują, bo przyjeżdżając do domu też słyszą, jak ta kruszarka chodzi. Następnie jak już z, jakby zwróciliśmy się z prośbą ustalenia, czy w ogóle kruszarka może tutaj chodzić, powiedziano nam w starostwie, że absolutnie pan Jereczek nie ma takiej zgody, ta kruszarka nadal chodzi, kruszywo nawet widać nowe złogi, gdzie było to później kute wielkimi młotami. I do tej pory chodzi, tak? Przyjeżdżają ciężarówki, pan Jereczek później robił sobie drogę, jeździł e, ogromnym walcem, gdzie ja pierwszy raz nie widząc, co się dzieje najpierw z zewnątrz, myślałam, że mi się dom wali. Po prostu na nieutwardzonej drodze puszczono sobie na glinę e, walec ogromny, a dom mój cały chodził.
Ale też słyszałem, że ta droga, która została wybudowana do tej niby bazy, to jest droga z Polbruku.
Tak.
Pan Jereczek robi między innymi takie drogi.
Tak.
Ale została podniesiona o półtora metra do góry i notorycznie zalewa, tak?
Działkę rzeczywiście podniesiono. Kupiliśmy od pana Żarskiego tą działkę, chcąc uzyskać zjazd swojej posesji, drugi. I pan Jereczek najpierw zaczął zasypywać z boku e, nieckę, która zbierała wodę. Teraz e, powiedzmy sobie, mamy sucho znowu, co jest szczęściem, ponieważ e, system, który mamy odwadniający wokół domu, sobie nie radzi z tym. Musimy dodatkowo instalować pompy, aby odpompować całą wodę z ogrodu, który po prostu wygląda jak wielki staw. A poziom?
I macie to udokumentowane na zdjęciach, tak?
Tak, tak. Poziom rzeczywiście działki został podniesiony, geodeta był tutaj sprawdzić. Półtorej metra działka została z tamtej strony podniesiona.
Pan Jereczek, kończąc swój wyjazd, skończył już na samym punkcie granicznym, co też nie powinien zrobić, a jest zrobione. I ma ogromne pretensje do nas, że my mu utrudniamy życie, jesteśmy bardzo niesąsiedzcy i nie potrafimy z nim rozmawiać.
Sekretarz burmistrza Bytowie Dagmara Stoltman, słucham.
Dzień dobry, witam, Zbigniew Płaczkiewicz, burmistrz Krawaczyński.
Dzień dobry. Już łączę.
Dzięki. W Mądrzechowie, to jest ulica Zbożowa i, i tych obiektów, które w tej chwili użytkuje pan Roman Jereczek.
Ja mogę się wypowiedzieć na temat drogi obiekt, to jest temat coś, co, co chyba powinny się zająć inne organy, jeżeli już są jakieś tam wątpliwości. Co do drogi, tam są wystąpienia mieszkańców o, o sposób oznakowania. Żeby
Ale nie tylko sposób oznakowania, ale również, że ciężki sprzęt przejeżdża tą drogą.
No, no właśnie dlatego mieszkańcy domagają się, żeby tam wprowadzono zakaz wjazdu tego ciężkiego sprzętu.
Mhm.
Ja myślę, że lepiej było się spotkać, kiedy będę po rozmowach jeszcze z sołtysem i myśmy się z sołtysem umawiali, bo no sołtys się...
Ale sołtysa nie ma, jest w sanatorium.
Ja wiem, ja wiem. Także my żeśmy, bo starostwo nam wysłało wniosek mieszkańców. My się tym wnioskiem zajmiemy w momencie, kiedy będę jeszcze porozmawiał z sołtysem.
Czyli ja do tej pory dzisiaj nie otrzymam informacji lub w poniedziałek, ale panie burmistrzu, jak to wygląda, że sołtys ma decydować o tym, jak organ samorządowy ma...
Nie. Nie. Nie, sołtys, ja chciałem tylko wysłuchać, bo on się, on nie ma decydować, bo decydować o oznakowaniu będzie decydowała komisja, a nie sołtys.
No tak, ale pan mówi, że czekamy na pana sołtysa jako
Jak on, bo on miał się podjąć również pewnych mediacji w, w własnej wiosce, tak? Tam, tylko na tej zasadzie, nie, że on ma cokolwiek wpłynąć na, na to, co my będziemy chcieli zrobić z tym.
Mhm. No ale tutaj sołtys raczej nic nie pomoże, bo mieszkańcy mówią, że niezgodnie z planem przestrzennym użytkowana jest ta działka i mieszkańcy mówią, że nie ma zezwolenia na to.
Na, na tego są, do tego są organy, wiem, że tam chyba i powiatowy inspektor to sprawdza, ja, niech pan rozmawia w tym temacie, jeżeli chodzi o sposób, o sposób użytkowania i, i tego z inspektorem, który tam gdzieś kontroli dokonywał, z tego co wiem.
No właśnie. I nie tylko sposób użytkowania, ale również nielegalnie położona droga z podbruku, która zalewa pobliskie.
No, no to jest nielegalnie, to jest tylko do, do, do inspektor powiatowy.
Tak, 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 tak. Ale również wiem, że została wydana decyzja na to, żeby tą drogę publiczną robić, ale wyście nie wystąpili o uzyskanie pozwolenia na budowę.
Ale my żeśmy nie chcieli robić tej drogi, myśmy nie robili tam.
A to w takim razie po co decyzja, skoro nie chcecie robić tej drogi?
A o jaką decyzję pan mówi?
No i ja tu mam pismo, w którym jest napisane wyraźnie, że ponadto na rzecz gminy Bytów została również wydana decyzja o ustaleniu lokali- lokalności inwestycji na budowę publicznej drogi lokalnej obejmującej...
Legaliza- lokalizacji inwestycji celów publicznych. No ale, ale my żeśmy, to, że została wydana, ale my, wystąpienie było, ale my żeśmy nie realizowali tego.
Tak, tak, bo gmina dotychczas nie wystąpiła o pozwolenie na budowę.
Nie.
A także to było coś, co się zadziało, to na pewno gmina tego nie robiła.
Rozumiem, rozumiem. Czyli y, te informacje, które w tej chwili uzyskałem, są wiążące i czekamy dalej na pana sołtysa.
Ja chciałbym jeszcze z nim porozmawiać, bo tak żeśmy się umawiali, że, że ten, natomiast y, będziemy myśleli nad zmianą organizacji ruchu i taką decyzję podejmiemy, nie?
Rozumiem. Czyżby burmistrz nie wiedział, że sołtys Mądrzechowa Eugeniusz Wiatrowski to bliska rodzina właściciela ciężkiego sprzętu, który dewastuje drogi? Czy ewentualna mediacja ma w ogóle sens i przynieść skutek, skoro niezachowana może być stronniczość? Panie burmistrzu, czy nie lepiej byłoby rozmawiać bez udziału rodziny, zaprosić tylko strony i przyjąć wersję, która zostanie wypracowana urzędowo, a nie rodzinnie? Szanowny panie, czy zwracaliście się do samorządu w tej sprawie i czy otrzymaliście jakąś informację, a w zasadzie pomoc?
No, byłam u burmistrza również i rozmawiałam z naszym sołtysem, który, <laughs> który powiedział, że no w miarę możliwości będzie nas wspierał i przekonywał, żeby ten zakład przeniósł się w inne miejsce. No ja, ja po prostu zaproponowałam, powinien to zrobić jak najszybciej, dopóki są ładne miejsca do kupienia, kiedy się chwali, że on ma pieniądze, a my tylko długopisy mamy, no to... Yy...
Ale również słyszałem, że było jakieś pismo konstruowane przez was do starostwa, tak?
Tak, napisałyśmy pismo, napisaliśmy pismo do, do starostwa z prośbą o postawienie znaku B pięć tutaj, zakazującego wjeżdżać samochodom ciężarowym.
No, może bliżej, może pisze, nie wszyscy wiedzą, co to jest znak B pięć.
Tak. Właśnie mówię. Zakazującym wjeżdżać samochodom ciężarowym powyżej y, cztery, pięć ton, już nie pamiętam. W każdym bądź razie y, odpowiedź na to pismo dostaliśmy, że to jest niemożliwe, ponieważ tutaj są ciągniki rolnicze, więc muszą jeździć. Więc wystosowaliśmy drugie pismo, żeby wystosować taki sam znak, ale że mogą jeździć dopuszczające samochody ciężarowe rolnicze, bo one przecież kiedy jeżdżą mało razy, i samochody obsługujące tak zwane śmieciarki i tak dalej, nie? No, czy tam któryś z sąsiadów jak będzie musiał przywieźć jakieś drzewo czy węgiel, no to wiadomo, trzeba te rzeczy wozić wszędzie, ale nie będzie tych samochodów ciężarowych, które tutaj no co najmniej ze sto razy dziennie tam i z powrotem, bo zbierając ziemię z dróg, gdzie robi pan Jereczek remonty, to ta, te dwa samochody, taki żółty i niebieski, jeżdżą non-stop tam i z powrotem. Jeden wjeżdża, drugi wyjeżdża, jeden wjeżdża, drugi wyjeżdża, nie? Także no mówię, hałas jest na okrągło, od wczesnych godzin rannych do późnych wieczornych.
A jakby pani skomentowała Zdanie burmistrza, który mówi, że czeka na sołtysa, musi z nim porozmawiać i wtedy dopiero będą podejmowane jakiekolwiek decyzje.
No dziwi mnie to. Wydaje mi się, że sołtys, który reprezentuje też społeczność naszą, powinien też jak najszybciej spotkać się z burmistrzem. Myślę, że to naprawdę nie powinien być wielki problem, żeby to załatwić. Wie pan, no myślę, że w takiej sprawie to znajdzie się druga osoba, która będzie jego reprezentowała albo przekaże naszą sprawę, czy omówi nawet z nami tą sprawę. Może i burmistrz jeszcze raz. Bo z tego...
A nie uważacie Państwo, że, że sołtys, ale że sołtys nie jest tutaj stroną, tym bardziej, że to jest rodzina pana
No, ale sołtys wyjeżdżając wiedział o tym.
No nie jest.
Jereczka, więc szwagrowie to są,
No nie, to są szwagrowie.
Nie,
tak?
Nie.
zięć.
Zięć.
Zięć pana Ryszarda.
A no właśnie, to więc jakim sposobem burmistrz chciałby pana Wiatrowskiego mieć tutaj jako stronę informującą, co ma zrobić, jak porozmawiać z ludźmi, skoro to jest rodzina?
Zięć jest Rysiek.
Czy nie uważacie Państwo, że to jest jakieś faux pas?
Uważam, że, uważam, że nasz sołtys powinien w ogóle podziękować, yy, powiedzieć, że jest stroną i nie jest władny podjąć decyzję, bo jakby nie było, ona zawsze będzie w jakimś stopniu jednostronna. Tak uważam. Choć nigdy nie znamy decyzji.
A co pani Inga uważa?
Trudno mi na to zdanie odpowiedzieć, bo rozmawiając z nami, no ze mną, jest inna wersja tej opowieści, a inaczej się po prostu mówi się, tak toczy się życie, a tym bardziej no, burmistrz mi powiedział, że to jest sprawa, która jest do załatwienia, czyli to przeniesie, chodziło o przeniesienie tego zakładu, tylko że to szybko nie, nie stanie się. No wiadomo, że tutaj ten sprzęt kosztuje y, miejsca, czy kupienia tego miejsca, no ale
Ale pan Jereczek, pan Jereczek ma siedzibę swojej firmy w innym miejscu zlokalizowaną, tak?
Ząbinowice dwadzieścia jeden.
Czyli nie tutaj.
Tak, ale jest jeszcze takie coś, że Rysiek niby prowadzi gospodarstwo, oglądała pani w internecie, gospodarstwo rolne, ma remonty dróg, na, czyli budowę dróg, tak, murarstwo ma i cokolwiek on ma, no to mi się nie do... Trudno jest tak. Tak mi się tego, po prostu jest takie noszenie płaszcza na dwie strony.
No uważam, że państwo Jereczkowie to są bardzo mili ludzie i dobrzy sąsiedzi, ale nie pytając nas o wyrażenie zgody na to, czy może mm, rozwinąć tą bazę tutaj, uważam, że zrobi wielki błąd, a ma pretensje do nas, że my teraz y, a, Wyrzucamy go stąd, nie chcemy go, no bo kto by się zgodził na taką bazę pod własnymi oknami i z takim niebezpieczeństwem stwarzającym dla wszystkich.
Nękamy go.
Uważam, że no, powinien był, tak, powinien był zapytać nas, wy, czy wyrażamy zgodę, nie byłoby tego problemu, a pan Jereczek, Roman Jereczek zrobił to nie dyskutując, nie rozważając z nikim.
Tym bardziej, że jest tu nielegalnie.
Jak rozmawiał z moim mężem, nakrzyczał na niego, no ciężki, chory człowiek, nakrzyczał na niego i powiedział, że tak, że jeśli córka ma długopisy, to niech sobie pisze, on ma dość pieniędzy, żeby sprawę w sądzie wygrać.
Pretensje mając do mnie. Nawet.
No jak ma tyle pieniędzy, to dlaczego nie kupi ziemi, gdzie w innym miejscu nie zrobi, tylko z sąsiadami po sądach chce chodzić?
Dzisiaj mamy te, mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego stycznia, a ta sytuacja trwa od kiedy? O, przepraszam.
Oj, przepraszam. Baza w sumie już tutaj jest po, po remoncie w sumie naszej drogi krajowej. Najpierw właśnie była ziemia udostępniona firmie Strabag. Od tego się zaczęło. Najpierw firma Strabag tutaj urzędowała przez długi czas, remontując drogę. Później krótko, jak się firma Strabag wyniosła, zaczęto tutaj stawiać najpierw jeden samochód, później drugi samochód i tak się rozrasta, tak? Są to już dwie betoniarki, sześć chyba ciężarówek, tir jeden, e, mamy tam trzy czy cztery koparki. No naprawdę to jest sprzęt, który myślę rolnik nie posiada, a firma, jeżeli ma swoją siedzibę w Ząbinowicach, to może tam powinna stać ten cały sprzęt.
Pani Inga również mówiła wcześniej, że nie zwracała uwagi na to, bo mówiła, że wyremontują tą drogę krajową dwudziestkę w tym obrębie Mądrzechowa i cieszyła się nawet, że blisko sprzęt stoi. Nie myślała, że ten sprzęt zostaje na dłużej.
No raczej byliśmy zadowoleni, że będzie dwudziestka porządna, no i to był na pewien okres. Wiadomo, że to się skończy. No zresztą oni naprawdę bardzo szybko tą dwudziestkę nam tutaj zrobili i to bodajże trwało jeden sezon, ten, ten letni i się tutaj wynieśli, no ale w to miejsce weszły ten ciężki sprzęt, kopary, to wszystko po prostu zjawiło się w tym miejscu, gdzie było i Strabakowi użyczona ta, ten grunt.
Słyszałem również, że budynki ulegają pewnym odkształceniom, prawda?
Jesteśmy akurat krótko po remoncie, bo na piętrze w jadalni, w kuchni, w salonie i taras popękane wzdłuż i przy oknie zwłaszcza są poziome rysy, więc mówię, jak, no nie wiem, no mówię, jak będą te dziury, to zapraszamy do nas, usiądzie pan i posłucha pan, będzie pan siedział, będzie pan miał wrażenie, że Zaczyna się walić dom, bo on normalnie cały chodzi. Nie wiem, jak jeszcze długo postoi, ale domy są obrysowane. Tutaj mieszkała córka pani Ingi, więc wyniosła się dlatego, że za głośno było. Była druga pani, która po córce, po pani Basi tutaj mieszkała, już też sprzedała i teraz są trzeci sąsiedzi, jak tutaj jesteśmy.
No tak, ale taka wdzięczna nazwa tam jest Wichrowe Wzgórza, to może musi być głośno.
To znaczy, ale to są wichrowe, a hałas jest zupełnie inny, nie? Także no mówię, czy tornado jest codziennie nam tu potrzebne? No chyba nie. Nie.
Miejmy nadzieję, że ta sytuacja ulegnie poprawie, że mieszkający tu ludzie w tym zacisznym kątku Bytowa, może nie Bytowa, ale blisko Bytowa, Mądrzechowa, będą z satysfakcją czekali na dalszy rozwój wypadków.